Dom, dom, dom! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nitek. Witam was w Luźnych Gadkach, witam was przy okazji The Fall. W związku z tym, że ta gra zaczyna się jak to gra od intro, <laughs> wykorzystam skrzętnie tą chwilę waszej uwagi początkowej na to, żeby przypomnieć o tym, że jest Twitch, na którym lecą streamy z granie na żywo ze mną, gdzie możecie gadać na czacie, ja odpowiadam, jest w ogóle spoko, całkiem fajnie. twitch.tv/Nitka, <laughs> co ja gadam? Nitek69, czyli Twitch TV, Nitek69, gdzieś tutaj pojawi się też adres. Zapraszam serdecznie, streamuję głównie nocą, ale czasami zdarza się też, że w dzień. Nie zdarzyło się, ale taki jest plan. <laughs> W związku z tym zapraszam, gry są różne, czasami jest tak po prostu, bo jak wieczorem se gram, to jak mogę streamować, to streamuję. Czasami jakoś się ustawiam, gramy, ostatnio Darkwood, no nieważne, no generalnie gramy tam, także serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś się para tego typu rozgrywką. Kiedyś będę przerzucał te filmiki na YouTube'a, ale jeszcze nie teraz. Tymczasem!
Biomonitor, pilot, unresponsive, life support functioning, basic Mark 7 system access.
Luźne gadki, The Fall. The Fall. <laughs> The Fall, gierka, która sobie myślałem tak...
Accessing on-suit logs. Mission
Kurde, cicho, że już bądź. Myślałem sobie, a fajnie, znowu tutaj jakaś platformóweczka, znowu sobie coś postrzelam, nie? Kurczaki, tu kilometr, kilogramy w ogóle ołowiu będą w ogóle, dziać się będzie, będzie zabawa, impreza i w ogóle. I dostałem takiego siarczystego kopniaka prosto w szczękę, wypadły mi wszystkie zęby.
Threat level unknown. Weapon rendered inoperable from the impact.
I teraz dzięki temu, przez to mówię trochę dziwnie, jak się zagalopuję, ponieważ są troszkę obluzowane.
Consulting parameters.
Dzięki temu, nie właśnie dzięki temu, przez co jestem z grą strasznie zawiedziony. Ale na to składa się kilka czynników. The Fall. Jak widzieliście, spadamy tutaj z jakiś nie wiadomo kąt na nie wiadomo co, jakąś planetę, gdzie ryjemy w ziemię, w związku z tym od razu znajdujemy się w jaskiniach, które zupełnie przez przypadek są w ogóle zaludnione. Są tu jakieś dziwne, jak zresztą widzieliście, prawie jak w Another World lew na samym początku. Taki tutaj jakiś cyborg tam siedział sobie na drzewie i uciekł. Cyborg, no chyba cyborg, jakiś generalnie gość. Podejrzewam, że cyborg, skoro tutaj jest cmentarzysko robotów. Do naszej dyspozycji oddano tutaj kombinezon. Kombinezon, który zarządzany jest sztuczną inteligencją, babeczką, ale jak widać kombinezon jest męski, ale babeczka jest... To dobrze, bo ja w Crysisie też zawsze sobie babeczkę włączałem. <laughs> Co jest dziwne, bo przecież jak można się kobiet słuchać? Nieważne. <laughs> Tak, i nasz kombinezon jest zarządzany sztuczną inteligencją, której to priorytet na samym początku zdarzeń, co widzieliście, mówi o tym, żeby uratować pilota, czyli hosta.
I require access to my attempting internal activation.
O sekunda. Którego priorytetem jest teraz pilnowanie życia hosta, czyli pilota, czyli tego kogoś, kto siedzi w tym kombinezonie. W związku z tym, no, borykamy się tutaj na tej obcej planecie, wykonując szereg różnych czynności. Jak widzicie, jest zaszyty tutaj.
Subsystem access requires author. If I Find a way to bypass the lockout.
Jest zaszyty tutaj leveling postaci kombinezonu, czy też tego pilota, nie no, raczej postaci kombinezonu, to whatever. W każdym razie są zdolności, które zostały uszkodzone podczas tego upadku, no i naszym zadaniem jest oczywiście odblokowanie ich, bo są potrzebne do przetrwania. No skoro nam nie działa pistolet, to przydałoby się chociaż coś więcej tutaj robić. Natomiast na chwilę obecną jest jak jest i nic nam nie działa. Jako że to jest robot, czy tam sztuczna inteligencja, czy tam kombinezon, obojętne! Twór, byt, silikonowy wdzianko, Ancuk z Wilka, czyli Wolfgang, Gajer, Surdut, zwał jak zwał. Był taki w ogóle film z Jackie Chanem, pamiętam. Tuxedo! <laughs> A, Jackie Chan, kurde, dawno nie było z nim filmu. Anyway! Naszym zadaniem jest tutaj odblokowanie tych zdolności, co odbywa się przez to, że normalnie standardowo są zablokowane. <laughs> To pokrętnie wytłumaczyć. I żeby je odblokować, jako że nie mamy kontaktu z przełożonymi, trzeba je przeciążyć. Przeciążyć, zagrażając, wchodząc bezpośrednio z zagrożeniem życia. Na przykład to, że minigun jakiś do nas zacznie strzelać, odblokuje nam na przykład tarczę. Albo to, że ktoś tam się włamie do głowy i będzie chciał się z nami komunikować, spowoduje odblokowanie tam możliwości komunikacji, tam networking, to jest taka zdolność, która jest bardzo przydatna w tej grze. I tak wygląda właśnie ten leveling. Dzieje się to oczywiście cały czas równolegle z prowadzeniem rozgrywki, która jest prowadzona tak sobie, bo nie ma tutaj w tej grze specjalnie nic ciekawego. Owszem, ktoś może się uprzeć, że to jest narracyjny fikołek opowiadający o dylematach i pilnowania doktryny robotyki i w ogóle. Natomiast ja nie znajduję w tym temacie niczego specjalnego. Są czasami jakieś dialogi, gdzieś tutaj z kimś gadamy co jakiś czas i są fajne scenki, bo wygląda to fajnie, design artystyczny jest spoko.
Artificial life form, state your primary function.
Natomiast sama gra jako tako niestety wali mokrym
I am AROD on board this Mark 7.
Mark 7 ARID, state your primary function.
psem i jest nudna, bo strzelanie, i o ile występuje, jest nudne.
Negative.
<laughs> Są jakieś tam roboty, które nie wykazują się jakoś specjalną
Reveal your designation and intention.
You are being evaluated for depurposing.
dynamiką, one się chowają za skrzynki, my się chowamy za skrzynki, one wyciągają pistola,
State your primary function.
Negative. I will not reveal my directives to an unknown entity.
my wyciągamy pistola, one strzelają, więc my się chowamy, kiedy nie strzelają, to my strzelamy i tak dalej, i tak dalej, dopóki ich nie ustrzelimy.
Infraction, avoidance. Continued infraction will result in failure.
Do not attempt depurposing.
Jest tego w końcowej fazie dość sporo, ale tak naprawdę mamy nieskończoną amunicję, więc nam to nie
Hostility will result in full defensive engagement.
Irrelevant.
robi. Co prawda możemy zginąć, ale bardzo szybko wracamy do
State your primary function.
Do not attempt depurposing.
checkpointa i jedziemy jeszcze raz.
Hostility will result in full defensive engagement.
Więc nie znajduję sobie w samym systemie walki tutaj nic ciekawego.
Irrelevant. State your primary function.
Fabularnie, no jest to prowadzone dość rozwlekle, ponieważ odbywa się to przez rozmowy i
My primary function is to assist and protect the human.
Human occupant, please verify and
czytanie oczywiście kupy tekstu, który został tutaj zaimplementowany.
Impossible. He is unresponsive. Can you be of assistance?
Więc ta historia dla mnie...
evaluation failed.
zimna ryba. Jakoś nie poczułem się ani związany z bohaterem, ani związany z niczym.
Initializing neural.
Grałem dla samego pogrania. I co najśmieszniejsze, zdolności wszystkich tego kombinezonu nie da się odblokować. No to nie dlatego, że są bugi czy coś. Nie, nie, nie. Gra trwa 3 godziny. Z hakiem. 3, no powiedzmy 3. Jeżeli tam nie będziecie się raczyć się zimnymi, to są to 3 godziny. I po tych 3 godzinach następuje koniec.
Który nie sugeruje końca. <laughs> Oznacza to tyle, że w zamyśle twórców te 3 godziny były po to, żeby wyciągnąć hajsu i obwieścić światu tym sprytnym sposobem i zabiegiem, że na końcu gry czeka <laughs> to be continued. I pewnie jakiś epizod, który nie wiadomo czy będzie, bo to wiadomo, że są czasy takie obce. Okej, odblokowaliśmy zdolność network, więc za pomocą włamu do sieciuni obsunęliśmy dźwig, który zdefraudował, zniszczył tego gościa. Ponadto w grze znajdziecie dość dziwne sterowanie, ponieważ ten pistol, jak mówiłem, nie działa, nie da się nim strzelać, natomiast można świecić latarką i tą latarką trzeba sobie oświetlać aktywne punkty na ekranie, no bo wiadomo, że jak jest ciemno, jest jakieś logiczne wytłumaczenie tego, jest ciemno, nic nie widać, no a latarka oczywiście nam te obiekty podświetla, w związku z tym możemy wejść z nimi w interakcję. Zbieramy także tutaj stos przedmiotów, których wykorzystanie jest tak naprawdę logiczne, a całym zaszytym przeciwnikiem w ogóle w tej grze to są gigantyczne robale, które wygwałciły całą załogę ośrodka badawczego, który jest tutaj na tej planecie, no bo oczywiście, jeżeli są jakieś roboty, droidy, to jakieś ośrodki badawcze.
Pilot exposed to logging recommendation for ARID diagnostic enemy format edit log. Ultimate pilot. The system may be.
Generalnie motyw jest totalnie z dupy, ponieważ okazuje się, że żeby uzdrowić naszego hosta, musimy przejść przez szereg questów, które narzuca nam inna sztuczna inteligencja. I w tym ośrodku musimy się sprawdzić jako robot domowy, serwując ludziom jedzenie, sprzątając ich pokój. <laughs> I czy idąc na zakupy. <laughs> Albo pomagamy przejść staruszce przez jezdnię. Okej, no właśnie <laughs> dotarło, co ja robiłem przez 3 godziny wczoraj. <laughs> Te testy nie są jakieś skomplikowane, niestety też polegają na dużym backtrackingu, bo tych lokacji samych w grze też nie ma jakoś specjalnie dużo, więc cały czas łazimy po tych samych miejscówkach, co jest trochę słabującą rzeczą. No bo jest ten ośrodek, w tym ośrodku tych komnat jest kilka, gdzie mamy te testy. Niektóre zadania, o których mówiłem, nie mają tak oczywistych rozwiązań oczywiście.
Cease, cease, cease.
Trzeba coś tam porobić, trzeba wytężyć mózgownicę, ale nie jest to
I am the ARID.
The human inside the suit is dead.
nic takiego, co by nie narzuciło wam się samo do pomyślunku.
Your design is pilot.
I was granted rudimentary control while we were hung here.
Fajny jest nawet tutaj voice acting, bo słuchało się tego przyjemnie, ale tak jak mówiłem,
No vital signs detected.
You are. I will find a way.
jeżeli będziecie grali, to te zagadki mogą wam sprawić trudność i jak to bywa z takimi
Affirmative.
I do not have record of this location.
zagadkami, trochę wtedy rozmywają całą rozgrywkę na drobne, zatrzymując nas w jednym miejscu,
Our deployment was likely for the same operation.
State.
więc klimatycznie
State.
5th Quadrant Raven Division.
całość siada wtedy.
Processing.
No i generalnie jest to zimna ryba,
Clearance level. Not sufficient.
I encountered a Morphon droid in some type of evaluation.
no bo co? Niby jest tam jakiś twist fabularny, pojawiają się w ogóle <laughs> jakieś mięsne jeże, ryby, które chcą nas zeżreć,
Do you know why it interrogated me? Have you encountered any organics?
The indigenous flora and fauna are aggressive closer to the surface.
jakieś tam trzeba zastosować przebrania, whatever. Ale tak na dobrą sprawę to jest zmarnowane 3 godzin, zmarnowanie 3 godzin.
The only organic I have encountered here animal
My pilot is injured.
Negative.
I ciężko mi tą grę polecić tak naprawdę.
We were not here. There is a large tree down above this cavern.
Jest zbyt wolna i nie jest tym, czym mogłaby się wydawać, bo wystarczyłoby na przykład dokoptować
A motion sensor prohibits access.
Use your integrated camouflage.
albo trochę Wszystkiego dokoptować, wszystkiego jest za mało, no 3 godziny gry, no kurczaki, to jest fest mało, naprawdę.
Is your weapon functional? Mine.
O, tu się dowiadujemy, że on jest
It may still be.
The creature was drawn to my human's blood.
tutaj, ktoś mu zajumał pistolet, jakaś tam kreatura, ja teraz muszę coś zrobić, zapomniałem co, bo brakuje mi jakiegoś elementu, zdaje się.
I will.
Okej, jeszcze nie powiedziałem o tym, bo to zacząłem gadać oczywiście w swoim zwyczaju, poszedłem w drugą stronę z wszystkim, co chciałem opowiedzieć. Sterowanie jest totalnie z dupy, a ja mówiłem o tym, <laughs> że trzeba oświetlać te obiekty i przez to może mamy możliwość wchodzenia z nimi w interakcję, jak już je sobie podświetlimy. Okej, widzicie, tutaj ta kreatura sobie pobiegła na dół, ale ja, tak jak mówiłem, muszę mieć krew tego gościa, która skusiła ją do tego, że zabrał jej pistola. I to jest ten działający pistol, który ma nieskończoną amunicję i zaczyna się wtedy walka. Zaczyna się wtedy walka, ale ja tutaj, o właśnie, miałem tutaj wylizać patelnię. Okej, weź to ze sobą, człeniu. No i tak właśnie biegamy sobie po tych jaskiniach, jak widzicie, jest dość spokojnie. Jeżeli coś miałbym polecić w tym samym klimacie, to zdecydowanie The Cave. The Cave, który był o wiele lepszą gierką, ponieważ tam był mega fantastyczny narrator, który robił 2 razy więcej klimatu niż tutaj to jałowe bieganie. Więc The Cave, jeżeli lubicie platformówki z możliwością tężenia mózgownicy, jest znakomite. Capsized dla odmiany jest bardzo fajnym indyczkiem, który nie jest taki specjalnie wymagający i to jest taki bardziej twin stick shooter z domieszką platformówki. Będziecie, myślę, bardziej uradowani niż grając w troszkę przynudnawe jednak The Fall. To był fajny zamysł, ale widać, że potencjał nie został zrealizowany do końca i mogło być o wiele lepiej. To w ogóle jest zarzut w każdej grze, że mogło być. Mogło być! No jest po prostu jak jest. Często jest z dziebka nudno i mimo tego, że te zagadki gdzieś tam momentami mają rozwiązanie nie nasuwające się od razu na myśl, ale to bardzo rzadko się zdarza. Tych zagadek nie ma też jakoś specjalnie dużo przecież. No nie, rozgrywka jest taka no, z czapy trochę. <laughs> Chcę wam pokazać jeszcze tego pistola, chcę wam pokazać, jak zhakujemy tutaj tego robaka, no bo tak jak już wiecie, grę skończyłem po 3 godziny, no to nie wziąłem tego czasu z czapy, tylko mam na Steamie, teraz już będzie z 4, więc te luźne gadki zawsze mi trochę czasu dodają. <laughs> Twórcy mogą się wtedy cmoknąć, że o, ktoś grał w to 4 godziny. No grałem. Okej, wystawiamy tutaj talerzyk, przychodzi kreatura.
The animal is timid.
O, fajna zaprawa dźwiękowa, bo tam słychać, że coś tam się zjada. Okej. Dobra, jest, jest. I teraz robimy pyk, network. Hacking, bo ona ma tam pistola. Jej, wybuchł jej pistol w paszczy. Okej. Będziecie teraz świadkami strzelaniny, którą będziemy mogli obrobić. Teraz już broń mam, więc jestem teraz kozakiem i mogę się zmierzyć ze wszystkimi przeciwnościami losu, jakie gra rzuca przed nami. Jak widzicie, teraz można zmienić sobie celowniczek na laserowy. Podczas tego, kiedy jest laserowy, nie zaznaczają się obiekty, więc jest takie utrudnienie, trochę jak w Doomie rozwiązanie z dupy. No i oczywiście cover system, który polega na chowaniu się za skrzynkami, które...
I cannot shut.
Uwaga! Które, o, właśnie są przed nami. I teraz walka. Uwaga! Dynamizm!
Fest, flashback na Amigę był bardziej dynamiczny. Aha, bo ja zapomniałem. Moja broń musi się naładować, żeby strzelić. Wow! Ale emocje! <laughs> Tej walki jest potem trochę więcej, przeciwników jest, żeby was nie skłamać, jest zwykły robot, robot, który świeci prądem i ryby. I boss. Cztery rodzaje przeciwników. Tyle. <laughs> Nie ma tutaj nic ciekawego, co by przykuło was na dłużej. Zresztą to dłużej to jest tutaj kwestia sporna. O, jaka animacja schowania się za skrzynkę. <laughs> Można jeszcze delikwentów zajść czasami od tyłu, kiedy akurat nie patrzą i wbić im tam w lery, czy też w jakieś tam dolne rejony urządzeń właściwie napędu mechanicznego tych robotów, wyciągnąć go, zjeść go, a wtedy mamy więcej energii. No ale tak naprawdę to jest wszystko, co w tej grze robimy przez te bite 3 godziny. Okej, to byłoby tyle, bo nie ma już tak naprawdę o czym opowiadać. The Fall jest grą mocno taką sobie, nie jestem skłonny jej polecić, chyba że gdzieś się w bundu trafi, to wtedy możecie spróbować sobie w to zagrać. Być może wam siądzie, chociaż szczerze w to wątpię, bo nie ma tutaj jakichś wartości, które bym mógł wyłuskać tak, żebym powiedział, kurde, zagraj, bo można się chować za filar. <laughs> Na przykład, nie? Nie, no, no. Zdecydowanie nie. Zimna ryba, nie ma tu jakichś błędów technicznych, ale no niestety w grę gra się średnio przyjemnie. To byłoby na tyle w dzisiejszych Luźnych Gadkach. Tak jak mówiłem na samym początku, pamiętajcie o tym, żeby wpaść na streama twitch.tv/nitek69, głównie wieczorami, ale można oczywiście sprawdzać później, wcześniej, a można sprawdzić sobie zawsze zaszłe transmisje, tam dużo historii w ogóle z czapy leci. <laughs> I generalnie jest całkiem spoko. Pamiętajcie, żeby przybić piątkę, o zobaczycie takedown właśnie. Pamiętajcie, żeby przybić piątkę pod filmikiem, jeśli wam się podobało. Subskrybować, jeśli chcecie więcej. I to też dla mnie wiele znaczy wasze wsparcie. Kurde, już nas jest prawie 870 osób, jak kiedy to mówię. Fest. Już bym nie pomyślał. A wpadnijcie też na gikz.pl, gdzie jest całkiem zacnie i fajnie. No bo ja jestem. <laughs> To byłoby na tyle w dzisiejszych Luźnych Gadkach. The Fall, Nitek, Luźne Gadki. Adie! Heroesów. To jest w ogóle level, który po prostu na Originie musi miażdżyć jaja gracza w imadle, bo jest tutaj presja niesamowita. Jak widzicie, wskaźnik kłamstwa ruszył dość wysoko. Możemy spróbować ściemnić, bo nawet przy tak niskich procentach być może nam się uda. No, nigdy tego nie wiesz, więc ryzyko jest. 74%. O, ale uwierzył. Ale zadaję następne pytanie, a ja już mam znowu 10%, więc trzeba to jakoś podbudować albo zagrać na zwłokę. Sprowokujmy go zatem. Prowokacja działa, że tylko jeden z bohaterów dostanie w popysku. Dzięki temu możemy utrzymywać ich zdrowie, które symbolizowane jest pozycją, w jakiej siedzą.